Dziś kolejny raz wracamy do tematu poświęcania się dla innych. Co zrobić, kiedy zauważasz, że poświęcasz swój czas, energię dla innych osób, które już nawet tego nie dostrzegają? Bardzo często ludzie, z którymi pracuję, mówią mi, że kiedy zaczynają oglądać różne materiały na temat rozwoju, na temat psychologii, to w końcu rozumieją, że powinni zatroszczyć się o siebie. Jednak takie osoby mają często problem, bo w momencie, kiedy zaczynają myśleć trochę o sobie, czują takie nieprzyjemne uczucie, czują lęk, czują, że są egoistami. A kiedy mówię o tym, żeby zatroszczyć się o siebie, zadbać o siebie, o swoje potrzeby, żeby słuchać samego siebie, a nie tylko osób z zewnątrz, to nie mam tu na myśli bycie takim życiowym egoistą. I nie chodzi mi o to, żeby skupić się tylko i wyłącznie na czubku własnego nosa. Chodzi mi raczej o to, żeby zwrócić Twoją uwagę, że jeżeli poświęcasz całą siebie dla innych, dajesz to całe swoje serce właśnie na dłoni dla innych osób, a te osoby nawet nie potrafią tego dostrzec, nawet nie potrafią tego docenić, to znaczy, że coś jest nie tak. A dodatkowo, kiedy poświęcasz się dla innych i naprawdę tak dużo robisz dla osób, które są ci bliskie, a jednocześnie słyszysz tylko całą serię skarg, zażaleń, to naprawdę coś jest nie tak i coś w końcu trzeba z tym zrobić. I kiedy mówię o tym, żebyś zatroszczyła się o siebie i o te swoje potrzeby, które w tym momencie w zupełnym stopniu nie są realizowane, chodzi mi o to, żebyś przestała żyć w ciągłym poczuciu winy. Bo właśnie często tak jest. Osoby, które samo poświęcają się dla innych, niestety żyją w takim poczuciu winy. I to poczucie winy wynika często z tego, jak tą twoją pomoc, jak tą twoją dobroć, tą twoją życzliwość traktują najbliższe ci osoby. Że te osoby nawet nie potrafią tego zauważyć, nawet nie potrafią powiedzieć ci dziękuję, a jednak ty dajesz całą siebie dla nich. I tą sytuację, kiedy zapominasz o sobie, ale myślisz tylko o tym, jak zadowolić wszystkie osoby w swoim otoczeniu, nazywam często takim syndromem męczennika lub inaczej takim schematem samopoświęcenia. I opowiem Ci dzisiaj, jak ten schemat samopoświęcenia może być niebezpiecznym zjawiskiem i jak się uwolnić od tych nieprzyjemnych myśli, które pojawiają się w sytuacji, kiedy naprawdę chcesz o siebie się zatroszczyć. Na czym polega taki schemat samopoświęcenia? Przede wszystkim na tym, że rezygnujesz z siebie, ze swoich potrzeb na rzecz potrzeb innych osób. Bardzo często też zapominasz o tych swoich potrzebach, o swoich możliwościach, tylko dlatego, że nie masz na to czasu, nie masz czasu dla siebie, ponieważ tak dużo tego czasu przeznaczasz na inne osoby. Ten schemat samopoświęcenia związany jest również z sytuacją, Że starasz się ułatwić na wszelkie możliwe sposoby życie bliskich ci osób. Po prostu tak jakby chcesz przejąć cierpienia i trudy tych bliskich osób. Chodzi tutaj o tę sytuację, kiedy twój partner, twoje dziecko chce się za coś zabrać i chce coś zrobić, czy to dla ciebie, czy dla siebie, a ty mówisz, nie, dobrze, ja się zajmę za ciebie, tym zrobię to za ciebie, ja to lepiej zrobię, po co masz się męczyć? I są to te wszystkie sytuacje, gdzie ktoś mógłby się czegoś nauczyć, że ktoś mógłby się w coś zaangażować, natomiast jest to ta sytuacja, w której, w której ty mówisz, zostaw, ja zrobię to za ciebie, bo to wynika często z twojej troski, z tej dobroci dla drugiej osoby. Natomiast nie zauważasz tej drugiej strony medalu, że te osoby po prostu później traktują to, że ty wszystko za nich będziesz robić i to będzie dla nich jakaś norma. I ty będziesz czuła później przykrość, że te osoby nawet nie zauważają, że tak wiele uwagi, czasu, energii poświęcasz dla nich, bo dla nich będzie coś to, to, co, będzie to coś normalnego, coś powszechnego, coś, do czego się już przyzwyczaili i za co na pewno te osoby nie będą ci wdzięczne. Dodatkowo ten schemat samopoświęcania związany jest z tym, że ty myślisz, że to jest coś absolutnie normalnego. Twój schemat działania mógł on wynikać z twojego wychowania, z tego, jak byłaś właśnie wychowywana w swoim domu rodzinnym i tak ci się wydaje, że takie poświęcanie kobiety dla swoich dzieci, dla partnera to jest coś całkowicie normalnego. Natomiast tutaj warto zauważyć, że właśnie ten schemat jest błędny i od jego zmiany trzeba by było zacząć, abyś uwolniła się od tych myśli, że kiedy zaczynasz trochę bardziej troszczyć się o siebie, to wydaje ci się, że jesteś egoistką. A to nie jest prawda. To jest tylko schemat, który masz w swojej głowie i który naprawdę można zmienić. I niestety ten schemat samopoświęcania bardzo często jest związany z takimi niebezpiecznymi, wręcz toksycznymi przekonaniami, że ty masz takie poczucie, że na miłość, na uwagę innych osób ty musisz sobie zasłużyć. Że ty tym swoim dobrem, tym poświęceniem zasługujesz właśnie na tą miłość innych osób, na to, że oni się tobą interesują, że cię dostrzegają. Natomiast schemat samopoświęcenia związany jest również z ogromnym lękiem, bo w momencie wydaje ci się, że jeżeli przestaniesz się poświęcać dla innych osób, to nie będziesz już zasługiwała na ich miłość, na ich uwagę, na ich czas, na to, że oni cię dostrzegają. Natomiast jest to tylko i wyłącznie błędne przekonanie, które najczęściej wynika z twoich właśnie schematów wychowania lub schematów, które zostały utrwalone w innym związku. Możliwe, że był to toksyczny związek. Jeżeli o toksycznym związku chcesz się dowiedzieć i jakie rany emocjonalne toksyczne związki w nas wywołują i jak z tymi ranami sobie poradzić, to odsyłam Cię do mojego poprzedniego wideo, bo tam podałem trzy takie rany emocjonalne, które bardzo mocno łączą się z tym schematem samopoświęcenia Ponieważ jeżeli ty żyjesz w toksycznej relacji i toksyk przekonuje cię na każdym kroku, że ty musisz się poświęcać, żeby on cię dostrzegał, żeby on cię zauważał, żeby on traktował cię jako osobę, którą on obdarza emocjami, uczuciami, bo co tu mówić, żeby toksyk cię kochał, ale żeby ci się wydawało, że ten związek ma sens, to ty musisz się poświęcać. I do tego właśnie mógł cię toksyk przyzwyczaić i dlatego tak ważne jest zaobserwowanie tego schematu, zobaczenie, że to tak nie wygląda życie, że to tylko ci się tak wydaje, albo że to ten toksyk zadbał o to, żebyś ty naprawdę uwierzyła w to, że ty musisz się poświęcać dla drugiej osoby, żeby zasłużyć na jej miłość. I w tym schemacie samopoświęcania bardzo niebezpieczne jest również to, że jesteś tak wrażliwa na zmianę swojego zdania pod wpływem innych osób. To te inne osoby mogą wpłynąć na to, że ty zaczynasz uważać, że się mylisz, że w pewnych kwestiach nie miałaś racji i pod wpływem innych osób zaczynasz zmieniać swoje wartości, swoje przekonania, wmawiasz sobie wręcz, że do tej pory to się głupio zachowywałaś i teraz musisz zmienić swoje zachowania, ponieważ to inni mają rację. I takie osoby ze skłonnościami właśnie do samopoświęcania często ulegają tej presji otoczenia, presji bliskich osób i takie osoby bywają zmienne jak chorągiewka. I to nie wynika z ich jakichś słabości, tylko właśnie wynika z tego lęku przed odrzuceniem i z tej wiary w to, że na miłość trzeba sobie zasłużyć. Że jeżeli ja powiem swoje zdanie i one będzie niezgodne z tym, co mówią mi tutaj bliskie osoby, to te osoby się ode mnie odwrócą. I to jest błędny schemat, który też trzeba pokonać, bo w momencie, kiedy ty myślisz tylko o sobie, że na tą miłość musisz zasłużyć, to niestety bardzo trudno jest skupić się na sobie, bo w tym momencie, kiedy zaczniesz skupiać się na sobie, pojawi się nieprzyjemne uczucie, pojawi się lęk i pojawi się ta niebezpieczna myśl, że ty skupiając się na sobie, w tym momencie zawiodłaś jakąś ważną osobę. I w tym momencie możesz sobie pomyśleć, że jesteś egoistką. A w twojej sytuacji, w momencie, kiedy masz utrwalony ten schemat samopoświęcenia, nie ma nic gorszego niż poczuć się właśnie jak egoista, bo wtedy jeszcze większe poczucie winy się w tobie pojawia i jeszcze bardziej to wszystko chcesz wynagradzać tym osobom, dla których się tutaj poświęcasz. I to jest bardzo nieprzyjemne i niebezpieczne zjawisko, kiedy ty jeszcze nie zdajesz sobie sprawy z tego, że możesz pomyśleć o sobie i wtedy pojawia się ten lęk. Lęk właśnie, że ktoś nazwie cię egoistką, a więc ty jak najrzadziej starasz się myśleć o sobie, jak najrzadziej pamiętasz o sobie, tylko przeznaczasz swój czas, energię na pomoc i troskę dla innych osób tylko dlatego, że boisz się właśnie tego odtrącenia, boisz się odrzucenia i boisz się tego, że ktoś nazwie cię egoistką. I kiedy zaczynasz się skupiać na sobie, ale nie jesteś jeszcze gotowa, nie masz jeszcze przepracowanego tego schematu samopoświęcenia, pojawiają się wszystkie te nieprzyjemne uczucia, lęki, pojawia się niepewność, ponieważ zastanawiasz się, czy ja na pewno zrobiłam wszystko, co obiecałam, Czy może o czymś zapomniałam? Może właśnie ktoś w tym momencie z mojego powodu, że czegoś mu nie zrobiłam, że czegoś, o czymś zapomniałam w jego właśnie sprawie, to że komuś jest przykro i ty bierzesz odpowiedzialność za te wszystkie emocje bliskich ci osób na siebie. To ty uważasz, że te osoby mogą przez ciebie czuć się źle i dlatego tak bardzo starasz się im pomóc, tak bardzo starasz się poświęcać im dużą ilość czasu, żeby tylko te osoby nie cierpiały. Bo jednak zbyt dużą rolę przywiązujesz do tego, jak ty wpływasz na emocje tych osób. I kiedy osoby ze schematem samopoświęcenia zaczynają trochę bardziej myśleć o sobie, o swoich potrzebach, pojawia się ten lęk i niepewność i zaczynają się zastanawiać, no to może ja zadzwonię, może pójdę do takiej osoby i zapytam, czy przypadkiem nie potrzebuje mojej pomocy. Że my po prostu nie potrafimy myśleć w takiej sytuacji o sobie, o tym, żeby poświęcić trochę czasu dla siebie i na to, co ja mam ochotę zrobić, bo od razu pojawia się w głowie taka myśl, no mam trochę czasu, więc może pomogę tej osobie, która jest dla mnie ważna, może się zapytam, może zadzwonię, może zadbam o to, żeby te wszystkie osoby czuły się zaopiekowane, ale na samym końcu jestem ja. Bo właśnie osoby, które mają problem ze schematem samopoświęcania, zawsze stawiają siebie na końcu i zawsze w momencie, kiedy zanim jeszcze dojdą do tego, żeby zadbać o siebie, to skończy im się czas, skończy im się energia i skończą im się jakiekolwiek chęci. A więc jeżeli ty stawiasz samą siebie na końcu, na tym ostatnim miejscu, to pamiętaj, że coś w końcu w twoim życiu się wydarzy złego, ponieważ stracisz motywację, stracisz energię, stracisz poczucie sensu, bo w momencie, kiedy żyjesz tylko dla innych, ale nie żyjesz dla samej siebie, to bardzo trudno jest utrzymać takie poczucie sensu i tego, że twoje życie naprawdę ma jakieś głębsze znaczenie. I takie ciągłe poświęcanie się dla innych osób ma naprawdę wiele negatywnych skutków. Pierwszy skutek jest taki, który na pewno mogłaś już odczuć na własnej skórze i chodzi o to, że jeżeli ciągle poświęcasz się dla innych, to te inne osoby przestają całkowicie doceniać to, co dla nich robisz. Bo to jest dla nich norma. To jest po prostu coś, czego one mogą od ciebie wymagać, a ty musisz to zrobić. I one zauważą tylko to, kiedy ty czegoś dla nich nie zrobisz, natomiast nigdy nie zauważą tego, jeżeli coś jest zrobione, jeżeli po prostu zrobiłaś to, co w ich przekonaniu jest twoim obowiązkiem. I takie osoby nawet ci za to nie podziękują, nawet ci za to nie będą wdzięczne, bo one już domyślnie będą po prostu tego wymagać. Kiedy masz skłonności do takiego samopoświęcenia, pozwalasz sobie na życie w związku, w którym jest nieuczciwy podział ról. I świetnie opisuje to Natalia de Barbaro w książce Czuła przewodniczka, że mówi, że w takich złych związkach jest taki podział ról, Że jest rola osoby, która gotuje, jest rola osoby, która sprawdza, czy jest dobrze ugotowane. Jest rola osoby, która sprząta i rola tego nadzorcy, który sprawdza, czy dobrze jest posprzątane. I pewnie wyraźnie już widzisz, co mam na myśli, bo chodzi mi tutaj o to, że w takich związkach, gdzie nie ma tej równowagi, gdzie jest nieuczciwy podział ról, ostatecznie to wszystko jest na twojej głowie. To wszystko ty musisz zrobić, a twój partner, on tylko sprawdza, czy jest dobrze i i tak ma wiecznie o coś pretensje. Ciągłe poświęcanie związane jest również z tym, że masz coraz mniej sił. Pojawiają się też w końcu takie myśli, czy moje życie ma sens? Czy może straciłam z oczu to, co jest naprawdę ważne? Takie chwilowe kryzysy pojawiają się właśnie w momencie, kiedy masz trochę gorszy nastrój, kiedy brakuje ci energii, kiedy jesteś bardzo zabiegana. Wtedy właśnie zastanawiasz się, czy naprawdę to wszystko ma sens, czy takie poświęcenie, oddanie swojego serca, oddanie wręcz swojego życia dla innych osób, to naprawdę jest coś, co daje ci radość. A często tak nie jest, bo w momencie, kiedy ty poświęcasz całą uwagę innym osobom, kiedy dajesz całe swoje serce dla innych, przyzwyczajasz ich do tego, oni tego nie zauważają, to czujesz trochę taki wewnętrzny żal, że tak dużo dajesz dajesz z siebie, natomiast nic nie otrzymujesz w zamian. I to naprawdę boli. Boli, kiedy uświadomisz sobie, że ty oddajesz wszystko, natomiast inne osoby, osoby, dla których naprawdę powinnaś być ważna, one nie dają tobie nic w zamian. I tutaj w przypadku takich osób pojawia się bardzo często duży żal do siebie i wytykanie sobie błędów. Czyli takie myślenie, że może jeszcze muszę się trochę bardziej postarać. To jest paradoksalne myślenie, że wydaje nam się, że tak dużo robimy, ale jak jeszcze trochę się postaramy, to na pewno ten mój partner to zauważy, na pewno w końcu zacznie mnie doceniać. Czyli my, mimo tego, że już robimy coś ponad swoje siły, wydaje nam się, że jak jeszcze trochę damy z siebie więcej, to w końcu te osoby to dos- będą dostrzegać, w końcu będą nam wdzięczne, w końcu może powiedzą nam dziękuję. Jednak to tak nie działa. To nie chodzi o to, żebyś ty więcej dawała z siebie. To chodzi o to, żebyś więcej pomyślała o sobie i o tym, co jest naprawdę dla ciebie ważne. I osoby, które mają skłonność do takiego samopoświęcania, są niestety bardzo często manipulowane. I najczęściej manipulacja polega na wpędzaniu takiej osoby w poczucie winy. I ktoś może ci powiedzieć, no tak, pewnie nie masz dla mnie czasu. No i co ty robisz, jak słyszysz coś takiego? Lecisz do tej osoby i jej pomagasz. Albo ktoś ci mówi coś takiego, no to co, nie pomożesz mi? Nie pomożesz mi dzisiaj? No więc znowu lecisz do takiej osoby, bo znowu ta osoba wywołała w tobie poczucie winy. Albo ktoś ci mówi wręcz, no liczyłem na ciebie, czemu mi nie chcesz pomóc?
I też poczucie winy się pojawia i też spełniasz tą prośbę tej osoby, ale jak widzisz, to jest zwykła manipulacja, bo ta osoba cię wykorzystuje, bo wie, jaką tutaj strunę pociągnąć, żeby pojawiło się w tobie poczucie winy, a ty z powodu poczucia winy naprawdę wiele jesteś w stanie zrobić i wiele jesteś w stanie poświęcić, a najczęściej poświęcasz samą siebie. Dodatkowo w momencie, kiedy masz tą skłonność do samopoświęcania, często inne osoby manipulują tobie, wpędzają cię w poczucie winy i wręcz wmawiają ci, że przecież to jest twój obowiązek, to nie jest mój obowiązek, to jest twój obowiązek, przecież ja za ciebie tego nie zrobię. I to jest taka sytuacja, kiedy na przykład twój partner organizuje imprezę, a potem mówi, no to proszę przygotuj mi całą tą imprezę. Nawet jeszcze pewnie powie bez proszę, tylko mówi, zaprosiłem gości, będą w sobotę, zrób mi tą imprezę, zrób wszystko tutaj, żeby moi goście lub wasi wspólni goście byli zadowoleni. Natomiast on wychodzi, odwraca się, ty musisz zrobić zakupy, musisz przygotować wszystko. I on nawet cię nie zapyta, czy ty masz ochotę na tę imprezę, czy ty masz w ogóle siły na to, żeby to wszystko ugotować i przygotować. Natomiast on tutaj ci wmówił, że to jest twój obowiązek. On jest tutaj wodzirejem imprezy, zaprasza sobie gości, a ty jesteś tą osobą, która ma się teraz zatroszczyć o wszystko, żeby ci goście byli zadowoleni. I to jest naprawdę nieuczciwa manipulacja, kiedy ktoś zrzuca na ciebie taką rolę i zupełnie tutaj nie bierze udziału w pomocy właśnie w takiej sytuacji. Taka osoba wmawia ci, że to jest taki podział ról, że on robi swoje, ty robisz swoje, ale ostatecznie jak policzysz sobie tę sytuację, to dużo takich niechcianych rzeczy jest właśnie na twojej głowie. Jeżeli mówimy o osobach, które poświęcają się dla innych, to możecie pewnie sobie wyobrazić kilka typów takich osób. Są osoby, które poświęcają się w związku, czyli poświęcają samego siebie dla tego partnera, dla drugiej osoby. Są rodzice, którzy poświęcają całe życie na swoje dziecko, ale nie mają już czasu i energii na to, żeby zadbać o siebie. Bywają też dorosłe dzieci, które poświęcają całą uwagę swoim starzejącym się rodzicom i też nie mają czasu na to, żeby zadbać o swoje życie, żeby zadbać o swoje prywatne życie, żeby zadbać o swoje własne szczęście. Są też osoby, które ten syndrom samopoświęcenia ujawniają w pracy, czyli całe życie oddają, swoje życie prywatne oddają tutaj na rzecz pracy, a ostatecznie okazuje się, że to nie ma większego sensu, że one tak wiele inwestują w swoją pracę, jednak ta praca nie daje tutaj dla nich wymiernych korzyści i nie są jakoś lepiej traktowani. I takie osoby ze skłonnościami do samopoświęcenia bardzo często żyją i doświadczają takich emocji jak żal, jak poczucie winy, jak niska wiara w siebie, taka wiara w to, że na miłość, na uczucia, na emocje, na uwagę, że na to wszystko musisz zasłużyć swoją ciężką pracą i tym poświęceniem, że bez tego poświęcenia ty tak naprawdę nie znaczysz nic w oczach innych osób. I to jest coś, co warto w sobie przepracować i co jest bardzo często związane z naszym bagażem doświadczeń, który niesiemy przez życie Bo on jest właśnie albo z naszych wcześniejszych związków, albo z naszego wychowania w domu rodzinnym. To jest bagaż doświadczeń, nas, nasz schemat zachowania, z którym po prostu musimy walczyć, bo inaczej ciągle będziemy się czuć jak egoiści w momencie, kiedy chociaż troszkę pomyślimy o sobie i ten egoizm, którego się tak strasznie boimy, będzie powodował, że my cały czas będziemy inwestować tutaj czas i energię w pomoc dla innych osób i w dbanie o to, żeby wszyscy dookoła byli zadowoleni, natomiast my tak naprawdę nie będziemy szczęśliwi. I co zrobić w sytuacji, kiedy masz skłonność do tego samopoświęcenia, kiedy uświadomisz sobie, że poświęcasz się dla innych, no i już nie jesteś w stanie tego dłużej robić. Przede wszystkim musisz się zastanowić, z czego to wynika. Czy jest to związane z twoim wzorcem, z jakimś schematem, który jest związany z twoją przeszłością i jak ten schemat możesz przepracować. Kolejna rzecz, zacznij robić jakieś małe rzeczy dla siebie, żeby poczuć te emocje związane z tym, że czujesz się trochę jak ta egoistka, że robisz małą, drobną rzecz, a jednak te emocje, ten lęk, ta niepewność się w tobie pojawia. Musisz zacząć się z tym uczuciem oswajać i zacznij od drobnych, małych rzeczy. Kolejna rzecz, naucz się mówić nie, bo osoby, które właśnie mają ten problem z samopoświęcaniem, zbyt często mówią tak w momencie, kiedy wewnętrznie czują tak naprawdę, że powinny powiedzieć nie. I to jest kluczowe. Naucz się mówić nie, naucz się stawiać tą granicę, mówić słuchaj, w tym momencie nie mam czasu, żeby przyjechać do ciebie, bo ty chcesz, żebym ci tutaj w czymś pomogła, bo w tym momencie ja jestem zajęta sobą, swoimi sprawami, możesz sobie wymyślić tutaj co chcesz, ale powiedz nie, naucz się tego, żeby te wszystkie osoby w twoim otoczeniu nie traktowały cię, że ty będziesz do nich przychodzić na skinienie palcem. Bo to jest najgorsza rola, jaką możemy odgrywać w momencie, kiedy mamy skłonności do tego samopoświęcania, że ktoś dyryguje naszym życiem. My zupełnie nie możemy się skupić na tym, co sami chcemy robić, tylko ciągle godzimy się na to, żeby pomagać innym osobom. Znajdź coś, co będzie ważne dla ciebie, może być to coś malutkie, malutkiego, ale znajdź coś, co będzie dla ciebie ważne, co sprawia ci przyjemność i pozwól sobie na to, żeby to robić, żeby czerpać z tego radość i dzięki temu będziesz właśnie walczyła z tym uczuciem niepewności, z tym trochę poczuciem winy, bo od tego się na pewno zacznie. Jeżeli masz w sobie ten schemat wdrukowany, tego, tej zdolności do samopoświęcenia, to na pewno poczucie winy się pojawi, pojawi się lęk, ale musisz nauczyć się z tym żyć, musisz to dostrzegać, że w tobie to jest i że jest to uczucie, które wynika z twoich przekonań, z czegoś, z twojego bagażu doświadczeń, z którym możesz się uporać. I w momencie, kiedy zaobserwujesz u siebie ten schemat samopoświęcenia, zastanów się właśnie, czy wierzysz w to, że na miłość, na uwagę innych osób musisz sobie zasłużyć. Jeżeli tak jest, to jest pierwsza rzecz, od której musisz zacząć właśnie zmianę.
Bo ja wiem, że osoby, które wchodzą w świat psychologii, rozwoju osobistego, często mówią o tym, że chciałyby zrobić coś dla siebie, chciałyby coś zmienić w swoim życiu, ale nie mają czasu i energii. I jak zaczynamy wchodzić głębiej, zaczynamy się zastanawiać, dlaczego te osoby nie mają czasu i energii, to zazwyczaj wychodzi jedna rzecz. Wychodzi tutaj poświęcanie się dla innych, życie, inny, życie życiem innych osób, natomiast te życie nasze własne przelatuje gdzieś tam między palcami. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że na swoje potrzeby, swoje marzenia masz najmniejszą ilość czasu ze wszystkich możliwych tutaj opcji, kiedy poświęcasz ten cały czas dla innych osób, w końcu możesz czuć taki żal do samej siebie, że dlaczego tak rozmieniasz się na drobne, dlaczego nie możesz o siebie zawalczyć. I to jest dobry punkt, w którym można by było w końcu zacząć troszczyć się o siebie.